Minął już rok czasu od wydania poprzedniego filmu. Teraz mamy rok 2027. Przejdźmy więc do pierwszego tematu na tej mapie, jaki był bunt Polaków na Śląsku. Polacy na Śląsku chcieli albo autonomii, albo przyłączenia do Polski. Ale pewne było to, że nie będzie łatwe ubłaganie czeskiego władcy na to. To więc robili bunt, zwany Małym Buntem Śląskim. Czeskie wojska nie reagowały na początku na bunt ze względu na to, że mieli inne zadanie. Mianowicie ich zadaniem było zajęcie Słowacji przed Polakami. Bo jak dobrze pamiętacie, Polacy chcieli odnowić swojego brata, mianowicie Węgry, a do tego Polakom była potrzebna Słowacja. Ale dobra, przejdźmy do innych tematów w tym filmie. Drugim tematem w tym filmie będzie powstanie nowego państwa, mianowicie Marchii Brandenburskiej. Marchia od samego początku jej powstania miała duże problemy. Mianowicie posiadali terytoria, które naprawdę nie należały do nich, a do Polski. Dla tych, co może wcześniej zauważyli, na terenach Marchii są takie czerwone kreski w pewnym momencie i są one oddzielone. Oddzielenie to są te tereny, które posiada Polska, ale tak naprawdę nie wiadomo, kto je posiada. Według niektórych posiada je Polska, a według niektórych posiada je Marchia. I to tak wygląda mniej więcej. Marchia chciała odbudować Niemcy za wszelką cenę, ale do tego potrzebne było jej spore terytorium, jak na przykład parę terenów w Polsce, parę terenów w Czechach. I w sumie to tyle z tych państw, które chwilowo istnieją. Ale dobra, przejdźmy też do innych tematów. Jeszcze wrócę na moment do Brandenburgii, ponieważ finalnie się okazało, że oni zrezygnowali ze swoich ziem w Polsce ze względu na takich, że nie chcieli mieć z nimi po prostu problemów. W międzyczasie Brandenburgia weszła do Pomorza Zachodniego i Meklemburgii i je zaanektowała. Dawno nie byliśmy na Bałkanach, zobaczmy, co się tam dzieje. Wygląda na to, że się nic nie zmieniło, ale są to tylko pozory. Ponieważ głównie w Serbii i Bułgarii wybuchły powstania antychrześcijańskie przez Turków, którzy dążyli do utworzenia swojego niepodległego państwa. Ale dlaczego na Bałkanach, a nie w Anatolii? Dlatego, że ziemie na Bałkanach były bardziej bogate. Jak mówiłem o powstaniach w Serbii, to powstał też ruch oporu pod nazwą Ruch Wolnych Turków w Serbii. Tak wyglądały ich symbole. Dobra, teraz przejdźmy do tej Anatolii. Oj, wygląda na to, że powstało tutaj nowe państwo. Ale jakie? Państwo, które znajduje się pomiędzy Europą a Azją, to Asturia. Ale przecież Asturia to jest region w Hiszpanii. Ale no, już opowiadam, jak to się wydarzyło. Wydarzyło się to, że Asturianie uciekli z Iberii od prześladowań Hiszpan do Anatolii w celu utworzenia niepodległego państwa. Państwo utworzyli na terenach Riwiery Tureckiej i kawałka Anatolii. Ale było jedna rzecz, która się zmieniła w Asturii, mianowicie język. Ponieważ podczas wielkiej wyprawy do Anatolii wymieszał się ich język z bułgarskim, przez co powstał język astursko-słowiański. Dzięki czemu Bułgarzy na przykład mogli się bardziej rozumieć z Asturianami. Teraz przejdźmy na lekką północ Europy.
O, kolejne nowe państwo. Wygląda dosyć znajomo. Może i wygląda podobnie po fladze, ale tak naprawdę to jest zupełnie inny kraj, bo się nazywa na przykład Rosyjską Republiką Ludową. Rosyjska Republika Ludowa miała plan, aby odbudować Związek Radziecki. Ale do tego potrzebowała wielu cennych terytoriów, jak na przykład tereny nad Bałtykiem czy Finlandię. Ale tego było znacznie więcej, a i to nie było łatwe do wykonania ze względu, że państwo było odizolowane i nie graniczyło dosłownie z niczym i nie miało też dostępu do morza. Ale dobra, przejdźmy do konfliktów, a nie do nowych państw. Pierwszym konfliktem zbrojnym w tej części alternatywnej historii świata będzie konflikt astursko-bułgarski o Trację. Ale dobra, przejdźmy do mapy wojny. Na początku wojny dosłownie nic się nie działo, ze względów takich, że państwo miało podobną pozycję militarną, ale nagle udało się Asturianom przebić lekko na południe. A cóż to? Nagle wielki atak ze strony Asturian i atak Serbii. Jak widzicie, Serbia zajęła znaczną część zachodu kraju. I Asturia zaatakowała od południowego wschodu kraju, połączając swoje fronty. No i nagle dołączyło kolejne państwo do wojny, czyli Rumunia, która zajęła część Dobrudży i Bułgaria skapitulowała dzień później. Dzień później został podpisany traktat pokojowy w Stambule. Na mocy tego traktatu Asturia zyskała Trację i południowo-wschodnią część kraju, Serbia dostała kawałek zachodniej części kraju, a Rumunia dostała całą część Dobrudży bułgarskiej. I tak się skończył traktat pokojowy. Tutaj macie jeszcze straty. Zaktualizujmy południe Europy. Po wojnach trackich Asturia dokonała małej ekspansji na wschód Anatolii. No trochę przesadziłem, nie była ona mała, tylko ogromna.